Premiery na sierpień. Będzie strasznie, fantastycznie i mrocznie. W kinach czeka nas babski wypad, przygoda z rewolwerowcem i jedna całkowicie zbzikowana lalka. Jakby tego było mało, przypomni nam o sobie jedna wiewiórka. Gotowi? To zaczynamy. Zestawienie otwiera nowe dzieło science fiction od Luca Bessona. Valerian i Miasto Tysiąca Planet, mający premierę czwartego sierpnia, to adaptacja legendarnego francuskiego komiksu. Dwójka agentów przyszłości podróżuje przez przestrzeń kosmiczną oraz czas, by stawić czoła mrocznej sile zagrażającej istnieniu Zjednoczonego Wszechświata oraz ich pokręconemu związkowi. Jest to w tym momencie najdroższy film nakręcony w Europie.
It's paradise.
Hi, I'm James.
Tego samego dnia w kinach pojawi się komedia Babskie Wakacje. Emily zostaje rzucona przez swojego chłopaka tuż przed wakacjami marzeń do Ekwadoru. Zdesperowana postanawia zabrać matkę. Na miejscu ich naiwność, życiowa nieporadność i problematyczne relacje wpakują je w niemałe problemy. Film wyreżyserował Jonathan Levine, etatowy twórca hollywoodzkich komedii z prostą jak budowa cepa definicją humoru.
I don't speak any Spanish. I know what they called me at the restaurant, puta, which means princess or pretty or...
No, it means whore. What do you see?
I see a tower. The man in black.
Co powiecie na ostateczną walkę dobra ze złem? Było? Okej, ale nie w takim wydaniu. Mroczna wieża spajająca światy jest celem człowieka w czerni. W jej obronie staje Roland, ostatni rycerz Bractwa Rewolwerowców. Jednak by tego dokonać, najpierw musi do niej dotrzeć. Adaptacje powieści Stephena Kinga zazwyczaj są nie w kij dmuchał, więc na pewno ten film można sobie dopisać do listy do obejrzenia w tym miesiącu. Premiera jedenastego sierpnia.
All right, let's go.
Locked. And it stays that way.
jedenastego sierpnia w kinach pojawi się druga część horroru Annabelle o lalce, która ma większe aspiracje niż zabawa w popołudniową herbatkę. Tym razem poznamy bliżej jej historię powiązaną z przeżywającym żałobę małżeństwem i założonym przez nich sierocińcem. Moc jumpscarów jest w tym filmie silna.
Make it the fire department.
Is that my car?
I'm afraid so. Have a seat. It's been a long day.
Bodyguard Zawodowiec to komedia akcji mająca premierę osiemnastego sierpnia. Jeden z najlepszych ochroniarzy dostaje pod swoje skrzydła byłego zabójcę na zlecenie. Zabójca ma zeznawać, by za kratki trafił jeden zbrodniarz wojenny. Oczywiście zbrodniarzowi to nie w smak i jest gotów dogadać się nawet z terrorystami, by uciszyć niesfornego mordercę. W filmie zobaczymy Ryana Reynoldsa, Samuela L. Jacksona, Gary'ego Oldmana oraz Selmę Hayek.
Co się stało?
Jeżeli to polski film, to musi to być dramat. Niby klisza, ale jaka prawdziwa. osiemnastego sierpnia do drzwi kin zapuka Królewicz Olch. Młody geniusz jest pod silnym pręgierzem apodyktycznej matki, która wbrew woli syna pcha go w kierunku kariery naukowej. Narastające napięcie w końcu musi znaleźć ujście.
Tunelem idę.
Bonjour.
Ah, c'est pour le secrétariat, l'infirmerie ou la cantine?
Je suis là pour le groupe d'intervention du RAID.
osiemnastego sierpnia premierę ma Agentka Specjalnej Troski. Do jednostki specjalnej francuskiej policji trafia młoda kobieta. Nie posiada żadnych kwalifikacji ani umiejętności, by przejść jakiekolwiek testy. Jej przełożony, nie przepadający za kobietami, tak przy okazji, nie może się jej pozbyć, bo jej ojciec to minister spraw wewnętrznych. Nie chcę nic mówić, ale mimo że film francuski porusza bliskie nam Polakom kwestie. If you know what I mean.
Mm-hmm. Non, ça n'a aucun rapport. C'est sa fille, mais ça n'a rien à voir.
No okej, wszystko pięknie, ładnie, ale na pewno zapytacie mnie, Sznikiel, chcesz powiedzieć, że w tym miesiącu nie ma żadnej fajnej animacji? Haha, otóż jest. osiemnastego sierpnia w kinach pojawi się druga część Gangu Wiewióra. Wiewiór ponownie musi stanąć w obronie parku, na którego miejscu ma stanąć park rozrywki. Taki plan burmistrza. Plan, którego nie powstydziłby się żaden minister do spraw środowiska. Park to park, po co drążyć temat?
Emigrację zrobimy i to będzie dobra zmiana.
Mający premierę dwudziestego piątego sierpnia Polaroid to typowy amerykański horror. Pracowniczka antykwariatu wchodzi w posiadanie skrzyni, a w niej znajduje się stary aparat fotograficzny. Gdyby na tym się skończyło, to nie byłby to horror, powiecie. I macie rację. Nie zaskoczę was, aparat jest nawiedzony, a każda osoba, której oblicze zostanie nim uwiecznione, zginie marnie. Nie brzmi szczególnie ambitnie, ale kto lubi horrory, powinien się całkiem fajnie bawić. A właśnie fan lub fanka klasycznych horrorów, który bądź która jako pierwszy, pierwsza znajdzie nawiązanie do starego filmu grozy i napisze jego tytuł w komentarzu, dostaje serduszko. Barry Seal, Król Przemytu to dramat oparty na prawdziwych wydarzeniach, mający premierę dwudziestego piątego sierpnia. Utalentowany pilot pracujący jednocześnie dla Pablo Escobara, nie, nie tego San Escobar, oraz C I A pada ofiarą politycznych rozgrywek. Kto by przypuszczał, że kartele narkotykowe i agencje wywiadowcze mogą być źródłem jakichkolwiek problemów? W roli głównej zobaczymy Toma Piękny Uśmiech Cruza. I to by było na tyle. Już? No tak, miało być dziesięć premier i oto są. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania i subskrypcji kanału. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o nowościach z poważnej strony, to klikajcie dzwona i odwiedźcie poważny profil na Facebooku. A ja żegnam się już z Wami. Do zobaczenia. Pa, pa.